Pa, kolejny dzień ukraińskiej operacji ofensywnej na odcinku południowym. Pomimo niewielkich postępów istotniejsze jest to, że ukraińskie siły powietrzne i siły rakietowe są w stanie regularnie ostrzeliwać rosyjskie zaplecze, ostrzeliwując bazy zaopatrzeniowe, jak i również mosty. W nocy z 20 na 21 czerwca ukraińskie pociski dalekiego zasięgu typu Storm Shadow poraziły most Czonharze, łączący Półwyse. Krymski z okupowaną częścią południowej Ukrainy. Najważniejszy most samochodowy łączący Krym z południową Ukrainą. I jednocześnie jeden z najbardziej podstawowych elementów, filarów rosyjskiej logistyki na południu. Jego trwałe wyłączenie osłabi rosyjski potencjał obronny i może skutkować późniejszym przełamaniem rosyjskich pozycji. Ja nazywam się Michał Nowak. Regularnie przygotowuję dla Państwa program w cyklu Raport z Frontu na kanale Nowy